T V L Historie Vamptym. Na przestrzeni lat, co powinno być oczywiste, ludzie największego arystokraty się zmieniali. Vamptym chciał jak najmniej mieszać w swoje sprawy Eustachego. Jego celem było zabicie największego arystokraty, ponieważ gdyby nie utworzenie arystokracji, krwisty gwardzista dalej byłby sobą, a nie marną doskonałością. Na swojej drodze spotkał Pola, nurka zawodowca. Każdy, gdy go spotkał jako pierwszy raz, myślał, że to zwykły nurek, który lubi pływać w najgłębszych oceanach. Gdyby nie to, że jest prawą ręką największego arystokraty. Robercika. Robercik lubił kiedyś władać mocami ognia. Niestety zostały one zamknięte w dziurze, w eterze. Robercik chce wrócić do eteru, ponieważ Paul, tak jak i on, potrafi pływać po eterze. Został zaproszony do największego arystokraty tylko dlatego, ponieważ ludzie pływający w eterze mają największe szanse. Ten tajemniczy jegomość został zaproszony tylko dlatego, że był u krwistego gwardzisty, tak, tak samo jak Vamptym na teście. I dlatego miał również krwiste ostrze. Niestety kilka lat później zginął, a może raczej zaginął. Ruszył na misję? Stone Armor walczył z Vamptymem w teście. I wreszcie on sam, najpotężniejszy arystokrata. Wtedy było ich tylko czwórka, ale powiedział Vamptymowi tak, że widzi w nim wielki potencjał. To, go, to jego serce bardzo poruszyło i powiedział, że chce go u siebie, ale pierw musi pokonać jednego z nich. No co Vamptym się zgodził. Postanowił dołączyć do najwyższego arystokraty. Eustachy również by z nim dołączył. Paul i Robercik nie zostali wybrani. Stone Armor został pokonany przez to, że został zmiażdżony głową. Konstanty wtedy dołączył do największego arystokraty. Epicka, bit- epicka bitwa dwóch ostrzy. Wygrał Vamptym, a ten odszedł w długą. Może będzie o nim coś osobnego. Pozycja w gangu się zmieniała. Z czasem. Aż w końcu pozycja w gangu wyglądała tak. Vamptym w końcu przyodział kaptur.